Minęły kolejne 2 tygodnie. Witam Was w pierwszym w 2018 roku odcinku Nowości w salonach militaria.pl. Zaczynamy z grubej rury. Oto izraelski potwór, czyli Desert Eagle w wersji 50AE. Pistolet wykonany przez francuską firmę Cybergun, zasilany jest CO2, strzela z prędkością początkową powyżej 300 FPS-ów. Wyposażony jest oczywiście również w system ruchomego zamka. Kolejna rzecz to radiotelefon baofeng UV-5R. Posiada podwójny wyświetlacz LCD, zasięg około 7 km, oczywiście w zależności od ukształtowania terenu. Kolejna nasza propozycja to nóż Real Steel G3 Puukko, którego projektantem jest polski knife maker Ostap Hell. Ostrze wykonano ze stali nierdzewnej 14C28N. Oczywiście mamy tutaj blokadę ostrza, rękojeść w żółtym kolorze pomaga znaleźć zagubiony ewentualnie nóż. Mamy tutaj również klips do zamontowania choćby na kieszeni. Pozostajemy w temacie noży Sanrenmu Land 910 Titanium. Ostrze wykonano ze stali nierdzewnej 12C27 zahartowanej do 57-58 HRC. Mamy tutaj blokadę typu frame lock, a ostrze można otworzyć za pomocą obustronnego kołka. A jeżeli ktoś z Was pamięta filmy z ninja, bądź chciałby się poczuć jak ninja, to mamy dla Was ośmioramienny shuriken wykonany ze stali nierdzewnej 420. I na koniec wiatrówka firmy Action Sport Games TAC Repeat. Wiatrówka posiada osadę wykonaną z tworzywa, zasilana jest 88-gramową kapsułą CO2, posiada szynę akcesoryjną RIS, strzela oczywiście śrutem Diabolo. Do wiatrówki TAC Repeat możecie dokupić magazynek, który dwukrotnie zwiększy jej moc. To tyle na dziś. Mi nie pozostaje nic innego jak oczywiście, jak zwykle, zaprosić Was na nasz Facebook, na nasz YouTube, na nasz Instagram. Pytajcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia za 2 tygodnie.